Cześć, nazywam się Michał Komorowski, mam 13 lat, w tym roku 14 i dzisiaj mam się postarać odpowiedzieć na pytania, czemu ja bym właśnie chciał dostać to stypendium, a nie ktoś inny. W dodatku, jakie marzenie chciałbym dzięki temu stypendium spełnić. Każdego dnia wstaję o godzinie 6, żeby na 7 zdążyć na trening. Czasami aż 11 godzin w szkole jestem padnięty, ale zawsze daję z siebie wszystko, żeby zadowolić mnie, swojego trenera i swoich nauczycieli. Moim marzeniem jest to, żeby startować w Mistrzostwach Polski, Europy, świata i największym moim marzeniem jest to, żeby dostać się do najbliższej olimpiady, czyli w 2028 w Los Angeles. Bardzo bym chciał do tego czasu się przygotować i to stypendium by naprawdę mi pomogło. Dziękuję za uwagę i myślę, że dostanę to stypendium i pozdrawiam.